Siemanko, tu Piras. Umówiliśmy się na fajny wypad do rzeki z Grzesiem oraz z Rafałem. Naprawdę bardzo fajni, pozytywni ludzie. Grzesiu prowadzi kanał na YouTubie Geopasja, prowadzi również warsztaty geologiczne, tak więc naprawdę dawka dużej wiedzy. Ja lubię takie wyjazdy, gdzie jest fajna ekipa. Z Grzesiem już byłem parę razy, z Rafałem chyba też, to jest drugi nasz wypad wspólny, tak więc wiedziałem, że będzie fajnie. Widzieliśmy się już rano, miałem małe problemy z samochodem, pompa paliwa powiedziała dość. Są i oni.
Co to za poszukiwacze?
Przyszliśmy, patrzymy, ktoś podjechał, potem o, to ty, no to czekamy, nie?
Szczęścia szukacie?
Tak.
W lesie?
Ciebie szukaliśmy.
<laughs> Ale był...
Szukaliśmy grzybów i znaleźliśmy jednego, nie?
<laughs> Podgrzybka. Ale był stres, jak się tankowałem.
<laughs> To odpali, nie?
No. I miałem prawie zero w baku.
Naprawdę?
No.
O kurwa.
Tam dojechałem praktycznie na zero.
No para. Ja pierdzielę.
Wchodzi mi 35 litrów do baku, a zatankowałem 36.
No to tyle wypaliłeś jednak?
<laughs> Naprawdę. No.
Nie wiem, i już nie pikało. No i to jest to pierwsze.
Nie, pika dalej, wiesz?
I to jest to pierwszy kruk, nie?
Tak, no i tu idziemy.
Proszę? I tu?
I tu idziemy, no. Aha, musicie na to uważać. Bo jest pod prądem.
To wiem, tak.
Ostatnio przechodziłem i poraziło mnie po jajach. <laughs> Bo
No, to tak.
<laughs> To można tam przejść sobie, tam jest niżej.
przenosiłem nogę, nie? I mnie posmerało.
A my idziemy teraz w górę rzeki czy w dół?
Tutaj będziemy, w tym miejscu.
Aha.
No bo my się zasugerowaliśmy, to że dobra, jakaś działka wyznaczona.
A dlaczego tutaj? Tym?
Zaufaj mi.
To są gówna.
No.
Pod tym przejście.
Ale Rafi, stój.
Tam jest...
Aha, bo to jest u góry. No dobra.
No pod tym, znaczy jak...
Albo się prześlizgniemy tu, albo przejdziemy rzeką, ale tam jest niżej to właśnie.
No właśnie też tak myślałem, że albo tamtędy, nie?
Bo tutaj to jest wysoko. Ała.
Niby tak, ale tu po kolei, wiesz, rzeczy
No.
Włączony jest, opie?
tego.
Co jest?
To złap, zobacz.
Jest, jest. Pokopało mnie ostatnio.
A, ale teraz czy sprawdzałeś?
A to sprawdź.
Takie jak gniazdko
No, ja nie sprawdzam.
<laughs> A nie, to nawet nie.
dostał, nie lekko. Znaczy nie, ja się śmieję, nie, ja wiem, bo kiedyś na obozie mieliśmy te zawody, kto dłużej wytrzyma, nie?
To jest takie... <laughs> To nieźle.
<laughs> Oburącz kurwa i stajemy.
To jest takie, wiesz, popieszczenie delikatne, ale no nieprzyjemne.
Aha, bo on tylko na górze jest, dobra.
Nie, tylko...
Okej, no dobra, ja myślałem, że...
No, tak, bo...
To są taśmy ostrzegawcze?
Tutaj złap. Weź złap za to.
Nie, ja wiem. Nie no, ja się nie muszę łapać, wiem jak to targa.
Zaraz i tak zahaczysz.
Nie zahaczę, spokojnie.
<laughs> O, czekaj, czekaj.
O, zapomniałem o tym.
Nie jest teren prywatny, tylko na zwierzęta sobie wydzielili, nie? Ale fakt faktem widzę, że gówna. <laughs> Kiepsko. Co, przeszedłeś? <laughs> Bzz. <laughs> Tak jak na komary. Bzz, bzz.
Tak.
Patrz, widzisz to?
No.
W tym materiale jest złoto.
Aha.
I tylko w tym. <laughs>
A, mówisz o tym czerwonym, tak?
Tak. Ale to jest i tak fajnie, bo...
I to jest stary osad. Naniesiony kiedyś.
Tu jest i tak fajnie, bo tutaj to wychodzi od razu.
No.
A tam jak byłem...
Trzeba wkopać się.
Tutaj byłem. Gościu sobie to przeniósł.
Aha.
To nie było tutaj tak daleko.
Może tak, może gdzieś.
To było tam, jak jest tylko tam zejście takie jest.
Aha, no tam o.
To było tam max. Bo ja byłem kiedyś, byłem tu na tym zakręcie, ale tego tutaj na pewno nie było.
Mhm.
To jest świeże, to jest nowe. Przesunięte w sensie, nie było takie duże to.
No. Mhm.
Na 100%. Teraz widzę. A tu na pewno kopałem właśnie na tym zakręcie. I tam wychodzi tak na metrze dopiero. To po kolana byłem i dopiero wychodził ten fajny materiał. A ja byłem na stacji z wrażenia, sobie Poxipol kupiłem. Tyle Poxipolu, ile mi na tym...
A gdzie byłeś na stacji? Nie, nie do... Tylko gdzie?
No to ja właśnie, no, no.
Tak? A i co, i do tamtej stacji, tak? To jest jedna stacja, czy tam gdzieś indziej?
Jedna jest tylko, no.
Dobra, nie gadaj, tylko chodź tamy budować.
<laughs>
Już idę, szefie.
Fajnie, nie?
No.
Jeszcze tamy.
I tu mało ludzi wchodzi ogólnie za tego pastucha, bo właśnie wszyscy myślą, że tu jest prywatny teren i...
No tak jak my, nie?
<laughs> No. Ale nieruszany materiał, nie?
Czyli co, tu w dół idziemy, czy...
No w dół, w dół.
Czy nie w zboczu? W tym?
Nie, nie, w tym nie. W rzece w dół, nie? Tylko że tu możesz kopać normalnie, bo to jest dalej rzeka, nie? Nie musi być tam wody.
No, no tak, tak.
No.
Dobra.
Faktycznie to jest coś wywalone, ale powinniśmy być tutaj, w tym miejscu. A dobra. Pół godziny tu, pół tu. Godzina tu, godzina. Kurde, jest godzina 4. Mamy jeszcze przynajmniej 4 godziny. <laughs> Bo jasno będzie do 8.
No.
A dzisiaj jest niebo bez chmur, tak więc będzie jeszcze naprawdę widno.
W zimie to już by było do spania.
No, to wiesz, tam też może być, no to nie jest tak, że...
<laughs> Mnie się też trochę wydaje, tak, na pewno tam będzie. Mnie się trochę też wydaje, że jak tutaj te krowy, te bydło tutaj schodziło, być może też, wiesz, ściągało to.
No. Mhm.
Tak też może być, nie? Bo tutaj widzisz, sama jest taka czerwona ziemia. Tylko że ona jest bez żwiru, bez niczego, to też nie wiem, tak nie do końca.
No bo tu kiedyś to było naniesione wszystko, kurde, też przez rzeki.
Tak, no. Cały ten...
I u góry jest miękkie te mady, być może jakby stan wyższy, to się tam gdzieś te złoto wbijało w tą glinę.
No.
Okres geologiczny najkrótszy.
Uwierz mi, że ja już parę lat dobrych jeżdżę i co chwilę jak jadę do nowej rzeki, to co chwilę mnie coś nowego dziwi.
No.
<laughs> To jest naprawdę temat niekończący się. No ale dobra, pokopiemy trochę tu, trochę tam, to wiesz, nie ma ciśnienia, nie?
No właśnie.
To jest, no, czwarta godzina. Kurde, to jest chyba nie ten materiał.
Tak?
<laughs> Teraz widzę, że chyba się pomyliłem. Widzisz, jak jest bite?
No.
Widzisz, to jest glina.
Widzę, to jest glina, a u mnie nie ma gliny na tej głębokości, zobacz.
No to widzisz, to być może dobrze. <laughs>
Zobacz. Ale
No, po prostu albo było nad tym, albo pod tym. Teraz nie pamiętam dokładnie, ale to na skorze w takiej warstwie gliny, ale ze żwirem, nie? To ma taki kolor, taki czwartorzędowy łupek jest. To tam właśnie tylko w tej warstwie jest złoto. No.
Tutaj jest właśnie bardzo dobry przykład na to, że przesunięcie się w rzece o metr, dwa daje zupełnie inne efekty. Ja akurat tutaj trafiłem w takie miejsce, gdzie zaraz od góry wychodziła od razu glina, zbita glina, bez żadnych żwirów.
Nie, tutaj jest naprawdę chyba z pół metra tego. Jak nie lepiej.
No i oczywiście w tej zbitej glinie nie ma sensu w ogóle kopać, tam nie ma złota. No i tutaj już przesunąłem się pół metra dalej.
to zielony obraz, zawsze tak.
No dobra, okej.
I powoli, powoli widać, jak efekty są zupełnie inne. Woda się zmienia, powoli dokopuje się do tej warstwy złotonośnej. Coraz bardziej pomarańczowy kolor, ale to jeszcze nie jest to.
O, jaka piękna złocinka.
Tak?
Na macie masz?
No.
O wow, no.
Nie?
O no.
To już jest spoko.
To już jest fajne, no to już jest złoto. <laughs>
No, dokładnie.
Ty duże sprawdź za tymi centymetrowymi, ale...
No, ale nic większego.
Ty już widzisz na tych, tak?
No, bo czasami, znaczy teraz już przegrzebałem, nie?
No. No tak, ale...
Ale jak woda zejdzie, to masz takie czyste te rowki.
Aha.
I czasami, wiesz, idzie...
A, czyli bardziej takie czyste powinny być.
No na przykład już tu widać złota, nie?
Ja chyba za grubo miałem. Nie.
No aż tak czyste nie, ale tak coś takiego jak tu, o, to jest nieruszone, nie?
Aha. No ja wiem, a ja miałem...
Że tylko jest grubo odłożone, nie?
Ty, to faktycznie, ty masz tutaj tego grubego fest.
No.
Bardzo ładny piker, to lubię najbardziej.
Jest dobrze.
Jak na 2 godziny to nie było jakoś spektakularnie dużo akurat w tym miejscu. No i są miejsca, gdzie wychodzi, można powiedzieć, raz więcej w te 2 godziny. Jak zawsze wielkie dzięki za wytrwanie do końca i do zobaczenia w następnym filmie.